Apokalipsa według świętego Jana, rozdział dwudziesty drugi, werset siedemnasty. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. Kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie. Odkrywamy tajemnice Ewangelii. Pamiętam świat. Psalm z pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. Pamiętam świat na górze, światłości chórze, kluczami otwierane proroctwa bramy, na teraźniejszy czas przeznaczony i dany. Pan życia mi słowa proroctw objawił i powiedział: stań w prawdzie, w nienaruszalnym spokoju i łagodności ducha. Słowa wypowiedz w mocy mojej, Tobie przed czasem wszelkim dane, i stanie się co nakazane. Otwarte zostaną niebiosa i ziemi otchłań, i zło pochłonięte w jednym mgnieniu w przepaści nieprzekraczalnej postawionej mu. Słowo Pana jest tu, w ustach Jego, by wydobyć z ciemności pustyni słońcem onej ziemi ogorzałą, co wśród dymu powstaje, mirrą i kadzidłem pachnąca. Tą, co przed prześladowcami z kamieniami miłosierdziem Pana wyzwolona, i tą, co padła do stóp Jego balsamem nardowym stopy nawilżyła, to ta, co dobrą część z Panem wybrała, by winnicę doglądać. To ona stanęła przed zmartwychwstałym, my jak ona. Taka jest wola Pana, aby to, co zginęło, stało się jednym, tym, który przychodzi i znajduje i jest. W imię Pańskie, jednym w nowym człowieku. Tajemnica wcielenia. Fragmenty wykładu z szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Proszę Państwa, ta przestrzeń naszych spotkań i czasu, który w tej chwili się objawia i ukazuje, nie jest możliwa do wykonania przez ludzi, którzy cały czas szukają grzechów. Nie jest to możliwe, po prostu nie jest. Proszę zauważyć tą prostą prawdę, która jest ukazana w pierwszym liście świętego Piotra, rozdział trzeci, werset osiemnasty do dwudziestego.
Chrystus bowiem również raz umarł za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was do Boga przyprowadzić. Chcę tu powiedzieć o tym, że głównym elementem dzisiejszego życia chrześcijan, i to nie tylko rzymskokatolickich, ale wszystkich chrześcijan na świecie, jest jakiś problem z Bogiem. Opisany on jest bardzo wyraźnie w listach do kościołów. Apokalipsa świętego Jana, rozdział drugi. Jezus Chrystus mówi takie słowa, powiedzmy, że tak w luźnym tłumaczeniu. Nie mam pretensji ani niczego do kościoła z Filadelfii. On, mimo że małym jest kościołem, to zachowuje moje słowa, zachowuje moje nakazy. On, mimo że małym kościołem, to trwa w miłości mojej. Wszystkie natomiast inne mają jakieś problemy. Jeden mówi, że mnie kocha, a szuka głębin szatana. Inny znowu mówi, że jest bogaty i nic mu nie potrzeba. Inny jeszcze przestępuje moje prawo i mówię do niego, wróć do pierwszej miłości i wróć tam, skąd spadłeś. Znowu inny ma jeszcze jakieś inne problemy. Tylko Kościół w Filadelfii, to jest Apokalipsa świętego Jana, rozdział trzeci, werset siódmy i ósmy. Aniołowi Kościoła w Filadelfii napisz, to ten, co otwiera, a nikt nie zamknie, i ten, co zamyka, a nikt nie otwiera. Oto postawiłem jako dar przed Tobą drzwi otwarte, których nikt nie może zamknąć. To jest tajemnica Bożego proroctwa, tajemnica Bożej prawdy, która jest pieczętowana. W jaki sposób? Dzieje się, jest objawiona i się dzieje, i się objawia, i jest ona. Dzisiaj jest taka sytuacja, że proroctwa, które Chrystus objawia przez świętego Eliasza, świętego Henoka, świętego Piotra, świętego Jana, jest napisane w Apokalipsie świętego Jana, rozdział dziesiąty, werset jedenasty. Janie, idź i prorokuj ponownie o ludach, narodach, plemionach i językach. Potrzeba ci ponownie prorokować, czyli idź i ponownie powiedz o tym wszystkim. I to święty Eliasz objawia. Chrystus mówi, Eliasz przyjdzie ponownie i wszystko naprawi. Proszę Państwa, te wszystkie sprawy, które są w tej chwili poruszane, one są sprawami przeprowadzającymi Państwa do nowego, właściwego stanu chrześcijaństwa. Bo chrześcijaństwo to nie zrobić sobie dobrze i nie załatwić sobie sprawy u Boga i nie poleżeć sobie na zapiecku, ale wykonać dzieło Pańskie, które Bóg przeznaczył człowiekowi.
Odwieczna droga, a jakże nieznana, jakże tajemnicza, jakże ukryta, jakże niechciana, a jednocześnie nieustannie wyczekiwana i wypatrywana przez tą, która w głębinach i tych, którzy ostatecznie poznali jej dobro po sprawdzeniu wszystkiego, co myśleli, że sami mogą wszystko uczynić. I stało się niemożliwym, aby samemu wszystko uczynić, bo tylko ten, który jest dawcą ducha, życia, duchowej natury, może być przyczyną nowej duchowej kultury, nowej duchowej istoty, która tak naprawdę przeznaczona jest od zarania dziejów do istnienia. Bo najpierw było to, co ziemskie, materialne, ale później co duchowe i ostatecznie duchowe jest tym, co pozostaje i trwa wiecznie. Bo to, co duchowe, musi zatriumfować, bo to, co ziemskie, oczekuje nieustannie na prowadzenie, na przemienienie, bo poznało tą tajemnicę, tajemnicę zgubienia, zagubienia, poszukiwania, wyparcia, niechcenia, a w tej chwili jakże wielkiego poszukiwania i tak naprawdę umiłowania wszystkiego tego, co boskie.